Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Jak widzicie po mojej twarzy i jak wiecie po tytule, dzisiaj będziemy testować pomadę do brwi. No, ja ją nazywam pomadą, a Avon to nazywa perfekcyjny żelowy krem do brwi. Ok, jak zwał, tak zwał. Ja nazywam pomadą. Jak wiecie, jeżeli oglądaliście moje zamówienie z katalogu numer 6, bo tam ją właśnie zamówiłam, pokazywałam Wam kolor i tak dalej, ona <laughs> to jest kolor średni brąz, o ile dobrze pamiętam. A nie, jasny brąz, przepraszam, light brown. Czyli mamy pomadę w kolorze jasny brąz. I no, może być trochę za jasna, ale zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak jak widzicie, mam już cały makijaż na sobie. Oprócz oczywiście brwi, co dziwnie wygląda. Ja tylko mam nadzieję, że ta pomada jest wystarczająco ciemna, żeby chociaż trochę zaznaczyć moje brwi. Użyłam mojej kredki primarkowej, żeby sobie wyczesać. No, pędzelek taki skośny z Jessup. To jest brow liner. Tak on wygląda. No to zobaczmy. Ja nie mam wprawy kompletnie, jeśli chodzi o malowanie moich brwi pomadą. Więc co z tego wyjdzie? <clears throat> Tego nawet ja nie wiem. Także z góry przepraszam, jeżeli będzie klapa. Ale miejmy nadzieję, że będzie ok. Podobnie jak ten żelowy eyeliner, który mam, to jest dość sucha konsystencja. Tak się prezentuje na ręce. Także może być trochę za jasne, no ale... A może i nie.
Mummy.
Want to be wood magic.
Tak jak wspomniałam, nie mam kompletnie żadnego doświadczenia.
Mummy.
Jest. Wybaczcie ten przerywnik, oczywiście mój syn zawsze musi wtrącić swoje 3 grosze. 3 pensy w sumie, bo jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Dobra, jedziemy dalej. I tak jak, nie wiem, coś mówiłam, chyba mówiłam, że naprawdę nie mam doświadczenia w malowaniu moich brwi pomadą, więc to z pewnością nie będzie aż tak perfekcyjna umalowana brew, perfekcyjnie umalowana brew. Ale przyznam szczerze, że póki co maluje mi się w miarę łatwo. Oczywiście zobaczymy, jaki będzie tego efekt końcowy. Ale póki co jest chyba nie najgorzej. Nie wiem, jak to widać w kamerze, ale nie mam pojęcia, jaką mam <laughs> przyjąć technikę, tak szczerze mówiąc, więc tak po prostu, nie wiem, no idę na żywioł trochę w tym momencie. Przód staram się tak troszeczkę wycieniować takimi drobnymi ruchami.
Zigzag.
A tutaj dalej to już po prostu dorysowuję to, czego nie ma. Ten pędzelek jest dość gruby, więc to nie jest tak, że jestem w stanie sobie takie pojedyncze włoski dorysować. Natomiast uważam, że co jak co, ale z kolorem to trafiłam idealnie. Nie jest ani za ciemny, ani za jasny.
Excuse me,
I tak nawet dość pasuje z moim naturalnym kolorem brwi, także jest no fajnie. No i ja bym to tak zostawiła. Więc tak jak widzieliście, nie było trudno, było nawet chyba łatwiej niż moją kredką. Nie wiem, szybko w miarę mi to poszło. <laughs> Może nie mam, tak jak mówię, nie mam wprawy, więc pewnie te moje brwi idealne nie są, ale uważam, że nie są jakoś specjalnie, nie różnią się jakoś specjalnie od tego, co mam zazwyczaj na twarzy. <laughs> Przynajmniej ja takie mam odczucie. Kolor, tak jak mówię, jasny brąz jest do mojego ciemnego blondu idealny. Ja bym pofarbowała włosy na
If you ring.
średni brąz, tak jak zawsze robię, to może ta pomada byłaby ciut za jasna, Może. Ale teraz uważam, że jest idealna. Nie jest ani za ciemna, ani za jasna. Także w pudełku wyglądała tak, ale to zawsze wygląda trochę inaczej, bo wiem po kredkach, tak samo było z tą kredką, którą mam z Avonu, z tą ostatnią nowością, z tą spiralką. I tam też jak zamawiałam, to zamówiłam, chyba, tam jest chyba ciemny brąz. Tam to w ogóle te kredki są w ogóle bardzo jasne moim zdaniem. Ale wnioskując tak, jak zaczęłam robić sobie próbki na dłoni, to też myślałam, że będzie dużo za jasna, a tak naprawdę jest idealna. I tak samo jest z tą pomadą moim zdaniem. Tak jak mówię, no może kolory są trochę mylące, zwłaszcza te próbki w katalogu są takie, że nie wiadomo, w którą to stronę pójdzie, ale nie jest to odcień ciepły, na pewno nie jest to odcień raczej taki chłodnawy, ale w stronę takich żółtych, że tak powiem, tonów, a nie ciepłych z czerwonymi tonami.
A big B.
Także tutaj jestem bardzo zadowolona, bo to jest taki typowy, faktycznie jasny brąz. Może bym nawet się pokusiła o stwierdzenie, że to jest taki ciemny blond. W takich właśnie żółtawych barwach, nie w czerwonych.
Small.
Także fajnie. Ja jestem zadowolona. Nie pamiętam dokładnie, ile ta pomada mnie kosztowała, ale pomiędzy 3 a 4 funty, także super, naprawdę świetnie. Tutaj mam 12 miesięcy na zużycie. Pewnie nie zużyję, no bo nie wiem, no ja się aż tyle nie maluję, więc chyba ten słoiczek to naprawdę to jest spory słoiczek.
Cracks all everywhere.
Szukam tutaj, czy jest jakaś gramatura. Nie, może na pudełku jest. Musi być na pewno gdzieś. 12 miesięcy od otwarcia, no to tutaj już wiem. Tu jest 10 tysięcy oznaczeń, ale gramatury chyba nie ma.
Cracking stuff.
Przynajmniej ja tutaj nie widzę, kochani. Tutaj nigdzie nie widzę, żeby było coś zaznaczone tutaj w środku. Zaraz zobaczmy. Nie, tutaj jest przez kogo wyprodukowane. No nie, no nie wiem, no nie powiem Wam ile. Może poszukam, zobaczę, czy w internecie, na ich stronie jest może informacja na temat tego, ile tu jest gramów, ale domyślam się, że około, no nie wiem ile to może być, 1,5 grama? 2 gramy? Może trochę więcej, nie wiem, nie będę się tutaj... Sprawdzę i dam Wam znać na ekranie, jeżeli znajdę oczywiście. Jeżeli nie, no to takiej informacji Wam nie podam. Ale sprawdzę i zobaczymy, może gdzieś to znajdę. Także no, tutaj wyglądają moje brwi. Nie wiem, ponieważ ta pomada, o ile ja pamiętam, To obietnice były takie, że ona jest wodoodporna i że jest też odporna na rozmazywanie. <laughs> Ja nie chcę tutaj...
Sleeping sheep.
No, na palcu nic nie zostało. Zaraz. Nie chcę tutaj tak jakoś specjalnie... No nie, no faktycznie. Nie mam nic na palcu. No może trochę. Ciut, ciut.
Because
Ale zobaczymy, zobaczymy. Powiem Wam, znaczy napiszę Wam pod koniec nagrania, jak się te brwi utrzymały, czy się, nie wiem, nie rozpłynęły, nie zniknęły. I na sam koniec dnia po prostu je tak potrę bardzo, bardzo mocno, zobaczymy, czy się rozmarzą. No i też przeprowadzę <laughs> test na wodoodporność, więc spryskam sobie brwi wodą i zobaczę, czy to rozpuści tą pomadę.
yes, there's a color.
Także dam Wam znać. Może uda mi się nagrać, jak będę zdejmować makijaż, żebyście ten test zobaczyli na żywo. Fajnie by było, ale nie wiem, nie obiecuję, bo mam taki dzisiaj dzień troszeczkę na wariackich papierach i dużo mam do zrobienia i pewnie będę zmęczona już wieczorem, więc nie obiecuję.
Hej kochani, witam Was ponownie, tym razem z mojej łazienki. Przepraszam, ale będę musiała troszeczkę zniżyć głos, więc mam nadzieję, że słyszycie mnie dobrze. Łazienka jest obok sypialni, nie chcę młodego obudzić, a jest już bardzo późno, <laughs> bardzo późno. Makijaż mam już od dobrych 12 godzin na sobie, może nawet trochę dłużej. I obiecałam, że przyjdę się Wam pokazać, więc jestem. Będziemy testować brwi. Tak jak widzicie, brwi się nie ruszyły. Przy okazji chcę Wam powiedzieć, nie wiem jak to widzicie, ale korektor też się świetnie utrzymał, nie powchodził mi w zmarszczki ani nic takiego. Jedyne co to w ogóle dzisiaj, ponieważ no, trochę ten makijaż mam na sobie, to mi się tak trochę jakby powycierał, zwłaszcza tutaj w okolicy ust, ale dużo dzisiaj jadłam, dużo się wycierałam, także to pewnie dlatego. Przygotowałam sobie już płatki, ale chcę zobaczyć, czy faktycznie ta pomada jest wodoodporna. Najpierw sprawdźmy, czy da się tą brew ruszyć tak na sucho.
Oprócz tego, że oczywiście poruszyłam włoski, to no może tak, nie wiem, może tak w tym świetle naprawdę ciężko jest mi powiedzieć, czy cokolwiek starłam, czy nie. Natomiast nie wiem, jak to wygląda. Może trochę starłam. Pójdę, zmoczę rękę i zobaczę na drugiej brwi, czy da się ją rozmazać. Dobra. Mokra ręka. Nie wiem, czy to widzicie. Ha! No, panie. Nie rozmazało się. Wow. No to faktycznie wodoodporna, jak najbardziej. Nie rozmazała się, może ewentualnie straciła na ostrości, tutaj gdzie potarłam, tak, ale tak wiecie, tak tarłam, tarłam, tarłam tą brew. Zresztą tą też tarłam i to na dodatek na mokro. I nic, zobaczcie, nadal jest. Także powiedziałabym, że za 4 funty bierzcie. Wiem, że może kolorystyka tej pomady, jak ja to ją nazywam, nie jest jakaś super ekstra. Tam jest chyba 5 kolorów. Poprawię się na ekranie oczywiście, jeżeli się mylę. 5, może 6 kolorów, już teraz dokładnie nie pamiętam. Ale próbujcie. Próbujcie, kochani, bo moim zdaniem warto za tą cenę. To jest chyba, to się stanie moim ulubionym produktem do brwi. Tak niedługo. <laughs> Także oczywiście nadal lubię kredki, żeby nie było. Kredki są wygodne w podróży zdecydowanie, bo tutaj musicie mieć słoiczek, tu musicie mieć pędzelek i musicie mieć miejsce, żeby to zrobić, bo żeby zrobić brew pomadą, musicie mieć stabilną rękę, to na pewno. Kredka pod tym względem jest wygodniejsza, że macie większe pole do manipulacji, że tak powiem, no i zajmuje mniej miejsca. Więc nie rezygnuję do końca z kredek, tym bardziej, że mam tą kredkę ze spiralką, tą nową z Avon i też ją bardzo lubię. No naprawdę, ja rzadko kiedy produkty do brwi tak bardzo lubię i mimo, że jest to taka zwykła kredka tradycyjna do strugania, co jest trochę denerwujące, bo muszę cały czas mieć o strzałkę ze sobą, no to mimo wszystko uważam, że to jest też bardzo dobry produkt. Bardzo. I też ładnie na brwiach wygląda. Także jeżeli jesteście zwolennikami pomad, to proszę bardzo. Całkiem fajny produkt za, no, moim zdaniem przyzwoitą cenę. Przepraszam za to światło kiepskie, no i oczywiście za mój wygląd, ale wierzcie mi, trochę dzisiaj ten makijaż przeszedł, także ja się biorę za zmywanie. Życzę Wam miłego, dla mnie to już jest noc, ale no, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to wideo oglądacie. Mam nadzieję, że ten test Wam się do czegoś przydał. No, zobaczymy się już całkiem niedługo w moim następnym wideo. Buziaczki, pa!